Podpisuję umowę takim długopisem szczęśliwym, którym podpisywałem wszystkie umowy o dotacje na różne inwestycje, jakie tutaj w Kazimierzu. Zawsze do Urzędu Marszałkowskiego zabierałem ten długopis. Jeszcze, jeszcze będziemy, teraz się zamieniamy. Okay. Teraz jak zmarzłaś, to teraz troszkę będę inaczej.
Może prasówka, ile stron pan burmistrz podpisywał? Liczy?
No to teraz można, brawo. Słoneczko zabłysło akurat.
No i historyczny fakt się dokonał. Umowa jest podpisana. Mam nadzieję, że realizacja przebiegnie zgodnie z założonym harmonogramem, bo chcemy, aby do końca dwa tysiące szesnastego roku ta szkoła była wybudowana, tak jak powiedziałem. Środki finansowe są zabezpieczone z budżetu państwa, więc e, myślę, że tutaj żadnych komplikacji nie będzie. Firma, jak Państwo już niektórzy mieliście okazję em, zapoznać się, jest wspaniały katalog, trzydzieści osiem lat na rynku, firma budowlana przeróżne inwestycje realizuje, także myślę, że tutaj też będą chcieli Państwo dobrze wypaść w Kazimierzu, bo wiem, rozmawialiśmy bardzo, im na tym zależy.
Jestem Kazimierzanką i e, przez e, dwanaście lat chodziłam do tej szkoły jako uczennica, a prawie trzydzieści lat uczyłam w tej szkole. I myślę, że mam prawo w związku z tym, zarówno w imieniu nauczycieli, uczniów, jak i w ogóle mieszkańców Kazimierza, powiedzieć Państwu, którzy będą tę szkołę budować: proszę się nie dziwić, że Kazimierzacy będą Wam patrzyli na ręce. Będą pilnowali, bo szkoła była sercem miasta. I my wszyscy chcemy, żeby tu powstała równie piękna, ale nowocześniejsza, nowa szkoła.